Jestem licencjonowanym instruktorem nauki jazdy konnej oraz hipoterapii. Jeżdżę konno od dziecka, od kiedy byłam bardzo, bardzo mała i od tamtego czasu um, stało się to moją po prostu życiową pasją. Spędzam całe dnie w stadninie i chciałabym, żeby po prostu moi podopieczni również załapali takiego bakcyla do tego, żeby też to pokochali i po- chcieli spędzać całe dnie w stajni, a nie w domu przed komputerem. Właśnie najpiękniejsze w tym jest to, że to działa na zasadzie współpracy, że jest to drugie żywe zwierzę, które po pewnym czasie staje się naszym przyjacielem i dzięki temu możemy odnosić jakiekolwiek sukcesy.